Moi widzowie kochani, moi podopieczni, ludzie, którzy mnie śledzą w social mediach, mordeczki kochane, mam dla Was wyzwanie. Do wygrania jest trening ze mną, a więc możesz przyjść ze mną na siłownię i trenować ze mną za darmo, bo normalnie wiadomo, że taki trening jest kosztowny. A więc trenujesz ze mną za darmo, jeżeli tylko przebijesz mnie w tym ćwiczeniu, którym jest kółeczko ze stóp, a więc z prostych nóg, nie z kolan, tylko z prostych nóg. Ja specjalnie dla Was, mordeczki moje kochane, nie będę dawał sto procent swoich możliwości, żebyście mogli mnie pokonać. A więc ten, który mnie pokona, bądź, uwaga, dam Wam jeszcze większą szansę, zrobi taką samą liczbę powtórzeń, wygrywa ze mną trening. Uwaga, lecimy. Delikatny rozkrok jest tutaj dopuszczalny. Wiadomo, że będziemy cofać kółeczko tutaj między nogi, tak? Lecimy. Zobaczymy, ile powtórzeń ja zrobię. Uwaga, technika tutaj jest dowolna, więc możesz się wyginać, wić, oby po prostu, wiadomo, nie było to za bardzo, yy, ta technika za bardzo złamana, tak? Za bardzo ta technika yy, zepsuta. Więc technika musi być mniej więcej utrzymana, ale nie musi być to tak zrobione jak ja, tak? Identycznie. Lecimy, uwaga. Miałem nie dawać siebie sto procent, a więc niech będzie, że jest dziewięć. A więc zrobiłem dziewięć powtórzeń. Myślę, że ten dziesiąty mógłby wejść. Jakbym też stopy delikatnie szerzej rozstawił, to myślę, że było łatwiej. A więc widzowie, dla Was podpowiedź, jeżeli stopy rozstawisz delikatnie szerzej, no to wiadomo, że będzie dla Ciebie zadanie ułatwione. A więc czas start. Regulamin jest taki, że robimy materiał filmowy i wysyłamy do mnie na priwa, bądź gdzieś tam na YouTube umieszczamy. Dajemy mi linka, wysyłacie mi linka i działamy. I wtedy wygrywacie trening z Patrykiem dwadzieścia siedem zero trzy. I wtedy możesz wyglądać tak po tym treningu jak ja. Na razie, cześć, pozdrawiam, jak zwykle to robię. Bum, przypinka. Łapa sieci.